Jest bardzo trudno, przekonał się w Lesznie, jak ciężkie zadanie ścigać się w Ekstralidze, ale teraz udało mu się wreszcie wykonać dobry start, no i cieszy się swoją pierwszą trójką.
Przed spotkaniem tak, zdecydowanie myślał, że to będzie to tor taki, na jakim ścigał się chociażby w Anglii, ale potem mówił, że spadł deszcz i troszeczkę się sprawy pokomplikowały, ale on jest bardzo szczęśliwy, że udało mu się zaliczyć tak dobry występ. Oczywiście tor był trudny i ciężki, ale on odczuwał frajdę z tej jazdy.
Po pierwsze chciałbym jeszcze raz podziękować tutaj trenerowi, toromistrzom i sztabu szkoleniowemu, że w ogóle to doprowadzili do tego, że było można rozegrać to spotkanie, bo naprawdę w nocy były ciężkie opady. Ja za siebie mogę powiedzieć, no jak jedziesz pierwszy, to jest zupełnie inna jazda. Ja miałem dzisiaj ustawiony motor tak wa-bank, tylko na start i o ile się wygrało start, to pozwalało mi jechać w miarę swobodnie, a tu widzę <laughs> ten bieg tragiczny mój. A kiedy po prostu byłem w stylu, do tego dostałem jeszcze tam taką szprycę, że z wyjścia z pierwszego łuku nic nie widziałem, to tam zrzutkę zrzucałem i po prostu wabank ustawiony motor, start, tyle, uda się, uda, nie uda się, było bardzo ciężko.